Janku, zostajesz mistrem Polski. Co robisz, aby udowodnić tym wszystkim, którzy w Ciebie wątpią, że zasługujesz na ten tytuł?
Myślę, że moim głównym celem byłoby pokazanie ludziom, że przez ciężką pracę można dojść do wszystkiego. Tak samo jak widzę na swoim przykładzie, że od chudego chłopca, który wstydził się nawet wyjść przed klasą i powiedzieć coś, jakiś wiersz, cokolwiek, znajduję się teraz tutaj w finale Mistera Polski. Jest to dla mnie naprawdę wielkie osiągnięcie, ale też rozumiem, ile to mnie kosztowało i chciałbym dać przykład moim rówieśnikom, że wszystko jest możliwe.
Rodzina na pewno byłaby z Ciebie dumna. Jak myślisz, co, co czuliby wtedy Twoi rodzice, jeżeli udałoby Ci się wygrać ten tytuł?
Myślę, że na pewno byliby bardzo dumni ze swojego syna. No i to już trzeba było ich zapytać ich.
Czyli mama by się na pewno cieszyła, tak?
Oj tak.
<laughs> Ale też na pewno byłaby przerażona tym, ponieważ tytuł Mistera Polski wiąże się z wieloma obowiązkami.
<laughs> No tak, jednak to zobowiązuje, zobowiązuje.
Tak, czy rodzice byliby przygotowani na to, że jednak byłbyś małą ilość czasu w domu przez ten rok?
Rodzice jednak dają mi wolną rękę i uważam, że zrozumieliby to i pozwolili mi się rozwijać.
Rozumiem. E, rozmawialiśmy wcześniej i powiedziałeś mi, że był pewien punkt zwrotny w Twoim życiu, który doprowadził Cię do tego miejsca, w którym się dzisiaj znajdujesz.
Mhm. Dokładnie.
Co było takim punktem?
Wszyscy wiemy, jak to jest w gimnazjach. Tak samo było w moim, że miałem tam jakichś kolegów, którzy mi dokuczali i pamiętam jeden moment, jak była to lekcja religii i wtedy ksiądz powiedział tym chłopakom, że może kiedyś będziecie chcieli mnie znać, bo coś osiągnę, a wtedy nie wiadomo, czy ja będę chciał znać ich. I właśnie od tego momentu zaszczepiła się we mnie taka chęć osiągnięcia sukcesu, taka pewność siebie, że mi się uda. Nie, nie chodzi o to, że tak po, przez pójście po trupach, ale po prostu przez ciężką pracę.
To życzę Ci tego, żebyś tą ciężką pracą doszedł tam, gdzie sobie wymarzyłeś, no i szóstego listopada spisał się jak najlepiej, żeby to był Twój jeden z najlepszych dni w życiu.
Dziękuję.
Powodzenia. <laughs>
Dzięki. Jan Dratwicki, dziewiętnaście lat, przyjechałem z Łodzi. Uważam, że mimo mojego młodego wieku spełniam wszystkie wymagania na Mistera Polski dwa tysiące szesnaście oraz chciałbym udowodnić, że jeśli czegoś się naprawdę pragnie oraz ciężko na to pracuje, to może się to spełnić. Pozdrawiam, numer startowy trójka.